Dzień dobry Państwu, witam Państwa w kolejnym odcinku Spięcia, naszego cotygodniowego podcastu Biznes Alert, w którym rozmawiamy o energetyce, infrastrukturze i bezpieczeństwie. Jest ze mną Mateusz Gibała, cześć Mateusz.
Cześć.
A ja nazywam się Marcin Karwowski i obaj należymy do redakcji Biznes Alert. Dzisiaj, proszę Państwa, będziemy rozmawiali o elektromobilności, ale nie byle jakiej, bo tej na wodzie. Czy może nam zastąpić transport, którego używamy obecnie? Zapraszamy, by się dowiedzieć. Dzień dobry Państwu raz jeszcze. Jak wspominałem, będziemy rozmawiali na temat elektromobilności, głównie tej, która znajduje się na wodzie i w jaki sposób może odciążyć naszą atmosferę i pomóc nam przeprowadzić transformację energetyczną. Także dzisiaj tematy bezpieczeństwa zostawiamy trochę na bok i zostajemy przy ukochanej energetyce i infrastrukturze. A elektromobilność jest tematem bardzo ważnym, gdyż w miarę odstąpienia od paliw kopalnych, jak i w miarę wprowadzania kolejnych regulacji, to samochody spalinowe oraz inne pojazdy spalinowe będą odchodziły do lamusa. Czy i tym razem będziemy mogli wzorować się na Szwecji? Mateuszu, czy w przypadku Skandynawii, właśnie Szwecji, już została wdrożona taka elektromobilność na wodach?
Oczywiście mamy powoli plany, żeby wdrożyć taką elektromobilność. Ostatnio mieliśmy informację o tym, że Nordycki Bank Inwestycyjny udzieli pożyczki firmie Norlen. Ta pożyczka jest na elektryczne promy. Promy zarówno dla osób prywatnych, jak i dla spółek państwowych. Wiemy też, że Szwedzi chcą przyszłościowo inwestować w marynarkę wojenną, która również będzie bardziej szła w stronę elektryczną, żeby nie była zasilana już paliwami, które są uznawane za szkodliwe.
Czyli za jakiś czas będziemy mogli się spodziewać w przypadku Szwecji okrętu, chociażby fregaty zasilanej napędem energetycznym? Takie są plany?
Myślę, że jest to całkiem realne w perspektywie 20-30 lat w górę, że taki pomysł się pojawi. To nie jest teraz nowość, że taki pomysł w ogóle jest. Od 5 lat bodajże jest to rozważane, jednakże to jest na razie na fazie takiego pomysłu, a nie wdrażania rzeczywistego.
Notabene zapraszamy Państwa, jeżeli chodzi o Zieloną Armię, o tym, czy może być mniej emisyjna, mamy osobny odcinek. A jakbyśmy mogli, Mateuszu, wrócić, to wspominałeś o tych promach. Są to promy pasażerskie, załadunkowe?
Zarówno promy pasażerskie, jak i załadunkowe są w planach, żeby zarówno część transportowa używała i była mniej szkodliwa dla zarówno Morza Bałtyckiego, jak i środowiska, oraz promy prywatne, które będą w przyszłości sprzedawane osobom prywatnym.
Pisałeś też na łamach Biznes Alert o taksówkach. Czy będziemy mogli sobie zamówić nieemisyjny prom, żeby przepłynąć kanałami wodnymi?
Jest to całkiem realne w przyszłości, żeby stworzyć taką taksówkę, zresztą jest to polski pomysł. Polacy uważają, że taka taksówka byłaby idealna w dużych miastach, tak jak na przykład Sztokholm, które mają rzeki w środku miasta na Starym Mieście. Pozwoli to przede wszystkim szybciej się przemieszczać ludności, turystom, jak i po prostu stworzyć dla miasta lepsze warunki, żeby były bardziej odpowiedzialne pod względem klimatu.
W sumie fajna sprawa, nawet my w Warszawie byśmy mogli zamiast metra skorzystać z Wisły i przepłynąć z jednego punktu na drugi. A powiedz mi, jak one by funkcjonowały? Mówimy tu o pojazdach załogowych, czy też bardziej autonomicznych?
Póki co są plany, póki są to plany, żeby były to pojazdy załogowe, jednakże w przyszłości mają być to pojazdy autonomiczne, ma być wykorzystywana sztuczna inteligencja.
Czyli SI może nam odebrać pracę, przynajmniej niektórym, jednakże miejmy nadzieję, że zamiast tego po prostu ludzie się przekwalifikują. Jednakże proszę pamiętać, że takie taksówki bezzałogowe pozwoliłyby, taksówki wodne pozwoliłyby odciążyć transport miejski. Samochody, przez które nie dość, że stoimy w korkach w naszych własnych autach, to emitują również mało przyjemne substancje szkodliwe. Mateuszu, a w jaki jeszcze sposób elektromobilność jest rozwijana właśnie, żeby odciążyć tutaj spalinowy transport?
Ostatnio mieliśmy też również informację o samolotach, tak, że samoloty pasażerskie były bardziej tworzone w sposób zeroemisyjny, szczególnie Norwegia tutaj przoduje, tylko że to są samoloty bardzo malutkie do przewożenia, które są tam typowe. Większe, takie jak ma chociażby u nas Ryanair czy Wizz Air przelatuje, no nie są na razie realne, żeby były to zeroemisyjne jednostki, bardziej bym się spodziewał tych mniejszych.
O ile pamiętam, nawet też eksperymentują w wojsku, jeżeli chodzi o paliwo, częściowo mieszając paliwo emisyjne z biopaliwem, dzięki czemu mamy bardziej ekologiczne myśliwce. Jeżeli chodzi o odciążenie też tutaj transportu oraz dekarbonizację jego, bardzo fajny jest pomysł wykorzystania dronów w ramach miasta przyszłości. Jest tutaj chociażby inicjatywa polskiej firmy Emitel, która ma wspierać rozwój dronów i wykorzystanie ich w różnych sektorach przemysłu, między innymi do dostarczania pakunków. Biorąc pod uwagę, jak wszyscy, a przynajmniej większość z nas, lubimy zamawiać paczki prosto do domu, To zamiast wielkiej floty samochodów, które produkują spaliny, to dron nam dostarczy taką paczkę do paczkomatu. Oczywiście to jest dopiero w ramach testów, ale o ile się nie mylę, Amazon już w tymże temacie działa. A jeżeli już jesteśmy o odciążeniu tutaj naszego powietrza przez zmniejszenie emisyjności mobilności, to w związku z niedawnymi samorządami coraz częściej się mówi o strefach czystego transportu, która tutaj jest wdrażana w Warszawie. Czyli tutaj Skandynawowie nas wyprzedzili?
Tak, wyprzedzili. W Danii taki pomysł już funkcjonuje od półtorej roku. Szwedzi chcą również wdrożyć w centrum miasta strefę czystego transportu. Nie wdrożyli tego jeszcze zarówno Norwedzy, jak i Finowie i Islandczycy, ale taki pomysł również się pojawia i radni miast stołecznych w krajach nordyckich chcą wdrożyć takie pomysły, żeby to centrum miasta, żeby przez centrum miasta samochody osobowe, szczególnie te z dieslem, nie przejeżdżały.
Drodzy Państwo, nie tylko elektryki tutaj w kontekście samochodów mogą pomóc nam rozwinąć mobilność i sprawić, że będzie mniej emisyjna. Może niedługo będziemy pływali taksówkami, które są bezzałogowe po Wiśle, tudzież innych rzekach. Miejmy nadzieję tylko, że zadbamy też o to, żeby były czyste, a taka podróż nie była niekomfortowa. Dziękuję bardzo, Mateuszu, dziękuję bardzo Państwu i zachęcam do zostawienia komentarza, jakie technologie a propos zmniejszenia emisyjności transportu Państwa ciekawią, zostawienia lajka i kliknięcia takiego dzwoneczka oraz subskrypcji, żeby nasze następne spięcie na pewno Państwu nie umknęło. Do zobaczenia.